Co czytasz?
Co?
Co czytasz?
Wszystko na raz. <laughs> Kręcisz? Tylko ja tak bym miał chęć, wiesz co? Wziąć go tak. Obudź się. Człowieku, obudź się. Dlatego ja powiedziałem, koniec, ni cholery, ja nie będę się...
No ale teraz każdy, co? Ty będziesz gdzie?
Czy kręcony, czy kręcony, krojony, nie?
Znaczy, czy chcesz? Bo ja mam chleb. Jak chcesz.
Myślę, czy kręcony. Można, można. A tak, nie to, że ja komuś żałuję jedzenia, ale wiesz, co mnie denerwuje? Heniu, zrób kanapkę. Dobra. Ja w synka wmuszałem. Synek, wpierdzielaj. Dobra, zrobiłem mu kanapkę, ty. Ja mówię, zjadłeś? Zjadłem. Dupa zjadł.
To ty chleba sobie wrzucasz?
No.
Przecież to gęste jest.
Ale to wiesz, to już z przyzwyczajenia, nie? <laughs>
Nie, no jedz jak chcesz.
Tu masz.
Co, butelki oddałeś dzisiaj?
Tak, dwie. Miałem 5, no to ktoś zawinął. Nie wiem, kto tam przychodzi. Miałem fajną torebkę dla pewnej pani. Zawinął. Nie wiem, czy ten dziadek chodzi tam. Coś. A. I tak o, co wchodzę, to tam paleta taka była. Widziałeś, nie? Na tej palecie szedłem. Przychodzę za pół godziny, znowu to samo. Nie wiem, czy jakiś diabeł rogaty na coś to robi, czy co? Nie wiem, o co to chodzi. Także, proszę Państwa, dobrze mi się żyło z chłopakami. Nie narzekałem. Ale moja cierpliwość już doszła do ostatnich granic. Nie to, że się żalę, ale po prostu, no co będę mówił, mówię szczerze. Tak jakbym był wykorzystywany. Heniek i zrób to, Heniek i zrób tamto, Heniek i zrób to. W ogóle to nie mam Heniek, tylko Heniek mam ksywę, nie? W ogóle to jestem Darek Darecki. <laughs> Znany od, nie wiem, od dłuższego czasu. Po prostu Już moja psychika doszła do takiego momentu, że powiedziałem basta.
I co będziesz robił jeszcze dzisiaj? Masz połowę dnia.
Butelki, butelki, buteleczki.
Teraz jak kaucja się zrobiła, to lepiej, co nie?
No. Lepiej się opłaca niż zbierać puszki i ten. No zobacz, czy ja wkładam taką puszkę, czy taką, jest 10 groszy. A takich małych puszek na kilogram wchodzi na takie zwykłe puszki 56 sztuk. To zobacz, ile muszę tych małych nazbierać, nie? A tu jest 10 groszy, 10 groszy. I każdy ty staje przy tej szafie i tak. Proszę pana, o co tu chodzi? Ja mówię, szefuncio, 50 groszy to jest kaucja. Wrzucasz pan same kaucjowane i wyciągasz pan paragon. A jak pan chce sobie dobrać, no to wrzucasz pan. A wszystkie są kaucjowane? Ja mówię, nie wszystkie, tam gdzie jest napisane, ja mówię to 5 groszy, znaczy 5 zł, nie?
Mhm.
No. A 10 groszy to prawie wszystkie plastiki, oprócz mleka ty patrz. Oprócz mleka i oleju, a przecież mleka jest najwięcej, nie? Nie wiem.
A to jest jedyny automat? Tutaj w okolicy?
No jeszcze w Auchanie, ale w Auchanie to butelki biorą, nie?
No.
A tu butelek nikt nie weźmie.
To też tylko jeden automat na ten.
No.
To ludzie się pchają do niego.
Człowieku, to wiesz ostatnio jaka była akcja. Ja wstaję, wrzucam ten, jeszcze z synkiem byłem, nie? A klient stoi tak o. K. Długo będzie tak stać? Ja mówię, ty, o co ci człowieku chodzi? Poszedł, wyszedł, przyszedł i stoi mi. Ja mówię tak o, nie stój mi tu z boku. A on jak ty w nogę kopnął.
Mhm.
To synek wziął tą ciupagę. Ty, ja myślałem, że mu przy tego, nie? Synek, uspokój się, bo tu kamery są. Mówię, jak zrobimy awanturę, to później nie wyjdziemy na Lidla, nie? I mu tam kilka razy go widziałem. Tylko się tak spojrzałem na niego i tak pamiętam tą sytuację. Jego sprawa. No załapie się. Bo ja jestem strasznie pamiętliwy.
Teraz nie będzie miał z kim wypić.
Co? No. <laughs>
Łukaszek.
Szkoda mi, no ale...
To już po prostu było. Jak było, tak było, ale... Cholera, no. Szkoda mi go jak cholera. No niestety.
Ale dzięki temu może będzie pił mniej alkoholu.
Słyszę, nie chce mi się wierzyć.
No tak, bo cały czas piliście razem, a teraz wiesz.
Synek,
Piotrek nie pije.
ojciec go wspomoże. Albo będzie zapierdzielał. Przebudzi się w nocy. Nie wiem, nie moja broszka. Ja powiedziałem, moja cierpliwość się skończyła. Mówię to chyba już czwarty raz dzisiaj. Dopóki dzban wodę wnosi, dopóki się ucho nie urwie. Zawsze ostra, ua.
Dokładeczka musi.
Jeszcze to końcówka jest najostrzejsza, nie? <laughs> Dobrze, będzie po garach dobrze szło, nie?
Wszystko na dnie. Wszystko na dnie.
Ja się mam, kurczę, pieczone kimś przejmować? A kto się mną przejmuje?
A przejmują się tobą?
No, to co jest dobre, to nie widzą. Przepraszam. W czasie przeszłym, bo to już czas przeszły jest. Nie widzieli. A to co dobre, to... Także... Ale ostre, ja pierdzielę, ty. Mówię ci na 100%. To już jest, kurczę mać, basta. Ja mam dosyć tego. Ile może człowieka psychika wytrzymać?
No ja myślę, że pójdziesz jeszcze do Łukaszka. Mhm.
Nie. Chyba że się spotkamy na rewirach.
On teraz pewnie powiedział, co nie?
Co?
Pewnie powiedział Piotrkowi, że byłeś.
Co? Że... No. Już powiedziałem, nie ma już Henia. No bo nie ma. Ja już wcześniej kiedyś też przyszedłem tak wściekły i tam coś zacząłem brać już swoje rzeczy, nie?
Mhm.
Heniu, no chodź, Heniu. Ja mówię, nie ma Henia. No ale jeszcze Henio powrócił na jakiś czas, nie? Ale teraz nie ma takiej opcji. Za dużą miałem psychikę nad sobą. Kontrolować synka, a najgorsze to jak dostał padaczkę, bo coś mu się stało. No weź go ciągnij, no przecież nie zostawię go.
No i bardzo ładnie zjadłeś.
A jeszcze... No dobra, już koniec. Nie chce mi się gadać na temat.
Do picia coś chcesz?
Co?
Do picia coś chcesz?
A co masz?
Ale nie alkohol.
<laughs> Ja mam piwo. Nie masz kawy. Trochę dłużej znam synka niż Piotrka, nie? I patrz, cholera jasna, gnębi mnie, ja mam.
Masz.
Gnębi mnie. Gnębi mnie sumienie. Ale... No co kurwa mać, przepraszam. Ja nie będę kurwa całe życie, kurwa, przepraszam. Się kimś opiekował. Przepraszam, za głośno mówię. Kimś się będę opiekował, a ktoś... No widziałeś samo to, jak sprzątałem, nie? Koło samochodu.
No ale cały czas lataliście razem. Tylko ostatnio się zepsuło.
A zepsuło się po prostu... Moja psychika już nie wytrzymała. Ja rozumiem. Raz, drugi raz, trzeci raz. Ale nie cały czas. To ja kelner jestem, służący. Mówię, synek, to weź se cholera jasna reklamówkę. Heniu, rzuć do śmieci. Heniu, a idź do tego, a podłącz komórkę, a Heniu zrób to, a Heniu zrób to. No wreszcie Heniu się zdenerwował i powiedział, basta, nie ma już Henia. I nie wrócę. Nie wrócę. Mi cholery, dosyć tego mam. No i co?
W komentarzach ludzie napiszcie, czy Darek wróci do Łukasza, czy nie.
<laughs> Jeszcze do synka bym wrócił. Nie ma sprawy. Kit mi w pałę. Bo mi naprawdę szkoda tego człowieka. Ale do tego drugiego pana to nie. On będzie wiedział, o co chodzi. Za ostatni numer, co zrobił na Hasiorach. Jak będzie to oglądał na YouTubie, że mnie lekkie sumienko, ale nie cholery, nie dam, nie popuszczę. Nie popuszczę za cholerę. Macie to jak w banku.
To zobaczymy.
Ileż można wytrzymać? Jeszcze!
No ale widzę, że się przejmujesz synkiem.
Sumienie. Szkoda słów, ale nie, powiedziałem, charakter skała. Nie, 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 nie. Koniec. Skończyło się. Babci sranie. A, nie skończyłem.
No ale możesz zawsze tam być przecież, ale sam sobie dla siebie rzepkę skrobać przecież. To nic. Auto jest wspólne. Wiesz, ty możesz sobie iść na puszki od góry, oni od dołu, nie wiem. Może chodzić z tobą przecież, ale zbierać dla siebie.
Mhm. Nie chce mi się gadać na ten temat.
To zobaczymy w praniu. Ja mówię, że ze 2-3 dni nie wytrzymasz.
Ja?
No.
O, to się zdziwisz. I państwo też się zdziwicie. Telewidzowie. <laughs> Nie, ja jestem koziorożec. Jak się zaprę.
No teraz nie będziesz mógł, sam będziesz pił, tak?
Ale ja psychicznie wytrzymuję, ja się psychicznie odpoczywam. A nie, to, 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 tamto, to, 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 to.
Wiesz, z miejsca nie musisz iść, tylko możesz sam sobie dla siebie zbierać.
No.
No ale jak zaczniesz mu z powrotem dawać, no to...
No właśnie, i właśnie o to chodzi. Dzień, dwa, może będzie dobrze, nie? A później znowu będzie to samo, powtórka z rozrywki. Będzie to, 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 tamto. Dupa, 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 jak to powiedział Kiepski.
Idziesz dzisiaj na deptak?
No jak zwykle.
A co ty tam robisz?
A chodzę sobie, zbieram przede wszystkim na plastiki. Tu trochę się znajdzie, tam trochę się znajdzie. No wczoraj jak byłem,
Hmm?
to podszedł do mnie klient, mówi, chce pan się napić? Ja mówię, no. Nie dużo, ale zawsze coś, nie? Chłodno było, rozgrzewka <laughs> była.
Nawet idąc na deptak, klient szedł, nie wiem, czy to była jego żona, czy dziewczyna, mówi do mnie, mordo! A ja idę, mordo! Ja się tak odwracam, a on 4 dychy w ręku i chce mi dać, nie? A ona zawinęła to. I coś tam, byłoby trafiejka, ale niestety, no. Ale tak se dam radę.
A jak ode mnie z klatki wyjdziesz, to co?
A gdzie muszę się napić? Oła. O, gnaty się zastały. Ojejku. Piwko jest. <laughs> Ale piwko trzeba upić.
Mówię, jak ode mnie wyjdziesz tutaj, to gdzie kierujesz się?
Chyba pójdę do siebie na hasiory, bo tam jest największa trafiejka, jaka może być.
No. Mhm.
Puszki. Chociaż w puszki na razie nie wchodzę, chyba że są kaucjowane, nie? Ale plastiki, bo teraz przeszedłem na plastiki. No chyba że znajdę butelki, nie? No dzisiaj byłem w Heksie, pani mi przyjęła dwa harnasie.
No dobra, to pójdziesz tam. No i co? To 15 minut. 20. No, ale pół dnia masz jeszcze. To co?
Ja sobie tak czas rozłożę.
No ale będziesz chodził, tak?
<laughs> A ja.
Aż do zamknięcia Lidla.
No. <laughs> I do prohibicji.
No, czyli...
<laughs> Chociaż nie, ja się zawsze...
A na wieczór sobie coś zanosisz tam? Znaczy coś przy sobie trzymasz? Trzymasz, nie? To na noc ile tak zabierasz ze sobą winiaczy?
Znaczy nie, zależy od gotówki, nie? No tak z jedną szlapkę sobie wezmę. Piwo, żeby zrobić kokoliną. A jak nie, to przykładowo ze 3 piwa, nie? Ostatnio 3 piwa miałem. To przyszedł synek, gdyby nie ta jego ciupaka, to nawet bym wiedział, że to on, nie? Patrzy się na mnie taki zblazowany. Co, piwa by się napił. A masz? Ja wszystko mam. <laughs> Oprócz kobiety, nie? Bo nie chcę mieć kobiety. Nie chcę mnie zrobić przykrości.
Jak to się mówi, masz głowę i ha, to kombinuj. <laughs> Bo taka jest prawda. A to ja mam takie głupie szczęście, bo lepiej być głupim i mieć szczęście, <laughs> niż być mądrym i nie mieć szczęścia, nie? <laughs> Taka jest prawda. Aj, synek, synek. A mogło być tak dobrze. Ale ni cholery, nie poddam się. <laughs> To zobaczycie państwo i zobaczysz ty, Pako, że się nie poddam. Chyba że sam przyleci do mnie, nie? Słuchaj. Widziałem w oczach jego taki, nie wiem, albo strach, albo żal. Heniu, Heniu, Heniu. Ja powiedziałem, nie ma Henia, był Henio. I się zmył. Ja już to wcześniej planowałem.
Teraz do Pitra pójdziesz. Do tego.
Czemu?
No jak? Bo on zbiera. Koło Pinokia i wszędzie, no to...
Na Pinokio to jest taka kaszana, że daj spokój. To ci mówię, że ja wczoraj byłem dwa razy na tym, na deptaku. Jeszcze myślałem, żeby iść na bulwar, ale mówię tak o. Jezu, taki kawał, chłodno jest. Buzi, wracaj tym autobusem. Oko się przymknie, nie? <laughs> Aj. Szkoda mówić. Szkoda cholernych słów. Jak to się mówi, powoli, powoli przestanie, nie? <laughs> Żonę przeżyłem, a co przeżyłem? 5 lat się męczyłem. A to tylko, można powiedzieć, obcy człowiek, nie? Kolega. Niech się nauczy żyć.
Bo to, bo tamto, bo to, bo tamto, bo tamto, bo tamto. Jak teraz zobaczę, jak to jest. Nie wiem, czy tam ojciec Peter będzie mu tam kupował, nie kupował. Ale też wiecie, kiedyś się wkurzy, nie? I przestanie. I co później? Nie, bo ja muszę się napić. Ja też muszę się napić. <laughs> Dlatego, jak to się mówi, masz głowę i ten kombinuj, nie? No, a nie skończyłem tematu mam tego. Mówię, jakby te pieniążki wyszły tu tego, może bym tam ogarnął jakieś mieszkanie, a czy mieszkanie, no kawalerkę, coś tamtego, nie? No ale co? Pogoda taka jest, nie? Jest ciepło, <laughs> później zimno.
Chlapa.
No i co by było? Henio by zapierdzielał, <laughs> a synek by siedział, nie?
No.
Ja już taki jestem, maniak. Tak niestety mnie rodzice wychowali. Tu jakieś tu pierdoły, tu tego, tam, ten. A się jak się denerwuję, to dzisiaj na cmentarz jeszcze pojadę.